Sława, bracia i siostry, za szóste czytanie Kroniki Principum Poloniae. Przy czym teraz już po konsultacjach i upewnieniu się jeszcze przez przyjaciela, yy, Chronica principum Poloniae to nie Kronika Książąt Polskich, właśnie jest źle przetłumaczona, w sensie ta nazwa, a Kronika Cesarstwa, bo princip, principum cesa, cesarzy tak określano, Princi, principum Poloniae, Polonia, czyli Polan. Nie było nazwy Polska. Także szóste czytanie kroniki, kroniki Cesarstwa Polańskiego. Rozdział dwudziesty szósty. Władysław pierwszy Herman, tak, młodszy syn tutaj Bolesława. Przepraszam, Kazimierza pierwszego Odnowiciela. Kazimierowcem nazwany. Bolesław takoż wespół z synem i braćmi zmarł. Władysław, młodszy brat Bolesława. Królestwo odziedziczył, co rycerstwo poczytało sobie za błogosławieństwo. Od świętego Stanisława. Swobody, tu uprawnienia Kościoła umacniające, właśnie. Dlatego mówiłem to o Kazimierzu pierwszym Odnowicielu. Z córką króla Czech zwaną Judytą, no, Judytą Czeską. Ożeniony miał syna, którego się spodziewał, o którego się modlili do Boga. Co im zdarzyło? Z tego względu wiele darów i podarków uczynili, że ich prośby były wysłuchane o syna, którego wyprosili. Wielbili Kościół, boską chwałę wielce wsparli, by Królestwo Polskie, Królestwo po Polonii mogło wesprzeć dla sprawiedliwości i swojej czci. To się stało, że przystąpił do nich Franco, odwołany arcybiskupem Polski. By uczynili rzecz jakoby na obraz chłopca, by w związku z tym posłać jako upominek do opactwa Saint-Gilles, z którego, czyli świętego Idziego, tak? A które było nad, nad rodańskim klasztorem we Francji.
Słynnym z cudów nazywanym Egidium. Wkrótce, co okazało się najważniejsze dla zrozumienia sprawy, przez opata złote naczynia ozdobne szlachetnymi kamieniami było ofiarowane w pełne wiary ręce opata świętego Idziego. No w ten sposób podziękowali, tak? One z, z, oznaczały Władysława i żonę jego zwaną Judytą. Opatowi i świętego Idziego poszły na były przeznaczenie wraz z prośbą, by te dary proszalne przed Bogiem Wszechmogącym jego świętym Idzim dały im dziecko i kontynuację królestwa, które radość by uczyniło Polakom, władzy zwierzchniej oczekującym. Więc trzy dni po tej wieści i ofiarach danych do opata i konwentu świętego Idziego, Sancti Egidii, odprawiającemu ciągle modły do Boga, w dzień świętego Stefana Judycie odeszły wody i porodziła. Ta matka była chora i wkrótce zmarła po urodzeniu chłopca. Radość z urodzenia zaraz smutek się przeobraziła z jej śmierci. Później Władysław widomie owdowiały odrodził się w związku z Judytą, Judytą Marią, pozostałą po królu Węgier Salomonie, a siostrą cesarza Henryka trzeciego, Saksona, z którą trzy córki począł. Ta Judyta, o której teraz jest mowa, jako człowiek wiele dokonała, wielu jeńców i kościołów wykupując i w nabożności pozostawała, wykupując ich od rąk, uwaga, wykupywała niewolników od, z rąk Żydów. Jest to napisane. Sprawdzę to jeszcze tutaj. Właśnie. Succore videlit Henrici Imperatoris dicti tertii, qui imperavit anno Domini, una traditur viro in Russia. Czyli z tych córek spłodzonych przez Władysława z drugą żoną, siostrą cesarza, Henryka zwanego trzecim, który panował od roku tysiąc sześćdziesiątego, jedna znalazła męża w Rusi, druga wstąpiła do zakonu, a trzecia wyszła za wielmożę. Rozdział dwudziesty siódmy. Ponadto Władysław Pomorzan siłą zdławił, gdy bunt podnieśli, zdobywając ich zamek w dniu wniebowstąpienia. Kiedy Pomorzanie znowuż powstali przeciwko temu, co tu Kościół robił z, z naszymi władcami. Ich ziemię zajął, a w oznaczonych miejscach rycerzy pozostawił, by zuchwałość pogan nie nasilała się o jednym czasie wewnątrz ich kraju stojące tam będące. Twierdzę spalono. A żeby naród ten buntowniczy ujarzmić, Ket, aha, Kethegus. Tutaj przetłumaczono, to był Sieciech. Yy, będący wówczas rycerzy wodzem zabił wielu, lecz nie tych znamienitszych, wobec których zagłada po prawdzie winna być inna. Tutaj przypomnę, bodajże chyba Sieciech był też obecny przy tym, kiedy właśnie yy, to był, on był, można powiedzieć, starszyzną, tak? Był doświadczonym już yy, na dworze, można powiedzieć hetmanem, tak? <laughs> Yy, to on jeszcze pamiętał właśnie czasy yy, właśnie Bolesława Wygnańca, który właśnie Stanisława biskupa yy, pociął. Ci zbiegli choć z trudem dzięki protekcji swoich przyjaciół. Z tego względu Władysław wyszedł z wielką armią i z wielką liczbą pojmanych w niewolę po dniach czterdziestu. Gdy do ziem królestwa swojego się zbliżał, nagle Pomorzanie nad rzeką Naka, Wda, po obu brzegach rozpoczęli trzygodzinną walkę, która do zmierzchu trwała, a czy chrześcijanie, czy poganie większe straty ponieśli, nie wiadomo. Władysław wreszcie pomoc zbrojną uzyskał od Bohemian, Bohemów, Bohemis. I wszedł ponownie do Nakła, gdzie byli Pomorzanie, a które obległ. Nie było jednak dobrze, po każdej nocy dyskusja była o walce z wrogiem. A częściej takie wątpliwości sprowadzają cierpienie. Cud się tam wydarzył, każdej nocy walczyli, jakby przywołując wroga. Ułudą to było. Choć gwałtownie to przeżywali, nocy pewnej przeraził wszystkich widziany z daleka obraz pola, na którym cienie nocne wyglądały jak wróg. Tymczasem pospiesznie z machin ogień rzucono, by obóz i namioty spalić. Tak więc Pola... Polanie nie osiągnęli celów wojny. Większa część wojsk nie miała co jeść, co powodem stało się, że zarządzono odwrót. Tym sposobem Pomorzanie ugodzili Polonos, Polan w dumę. W dodatku konkubina Władysława powiła mu syła. Właśnie tutaj bym polemizował Zbigniewa. I podobno ona później zmarła i e, uważano go za syna z nieprawego łoża. Później będziemy jeszcze o nim mówić. Rozdział dwudziesty ósmy. Żona nienawidziła Zbigniewa. Do upadku chcąc go doprowadzić i jak do Kra- Krakowa listy słała, ostatecznie pozbywając się go do Sasów. Słyszycie? Tymczasem Palatyn Ciech, choć szlachcic i bywalec, chciwy zaślepiony wieloma popełnionymi okrucieństwami, choć powiększał ziemię kraju, wiele ziemi zabrał szlachcie, tak, że zbiegli za Bohemów Radom, a że we Wrocławiu, w Wratislavii, osiedli, a Zbigniewa wykradziono, przygotowano ucieczkę spod klauzuli zakonnej, skąd uciekł, co było celowe. Właśnie, tutaj Zbigniew też się przyczynił do matactw późniejszych, kiedy właśnie później wróci, by mataczyć. Właśnie, by, by, by wrócić właśnie Wrocław przeciwko, możnych Wrocławia przeciwko właśnie państwu polańskiemu. <clears throat> Dobrze mówię. Który w ogóle miał śniadą cerę. Nasz król nie miał śniadej cery. I to było właśnie ciekawe. Jeśli tu jeszcze taką ciekawostkę o Władysławie Hermanie mogę powiedzieć, że zachorował i na nosie mu się robił taki wrzód, że nieprzyjemnie pachniał, no i biskup krakowski Lambert poradził mu, żeby poszedł, że, aha, według, za wizją, że niby wizję nasz król miał. Tak, tak stworzono tą historię, że miał wizję, że by iść poza zamek w Krakowie, wykopać ziemię spod fiołków, no i przyłożyć ją sobie tutaj. No i ustąpiło mu to. No i uznano to za cud, że Kościół, tak, Kościół przyczynił się do cudu uzdrowienia króla. Ach, po prostu z naszej, naszej wiedzy słowiańskiej, naszej rodzimej wiedzy, szeptunek, znachorów, wiedź, wiedźm, jak chcecie to nazwać, skorzystali, Kościół katolicki korzysta do dziś dnia, zioła. A nie zioła są kojarzone tylko z Kościołem. Celowy zabieg. A czarownice i szeptunki, czy panie, które miały na czarne koty, palono po prostu. Topiono najpierw, przepraszam. A że nie tonęły, bo miały dużo tych spódnic, to je palono na stosie potem, uznawając za czarownicę. A więc dalej, rozdział dwudziesty ósmy kontynuuje. Do Czech przybył Zbigniew, do Bohemii przybył Zbigniew. Uciekającym legatom te słowa nakazał się odezwać. Panie zwany Magno Wrocławski, coś nad wrocławskim zamkiem nad całym Śląskiem, tak właśnie komesie Magno, wiesz, Czetegi jako setek bezczelnie wojska zbiera, znosić musiałem, będąc wypędzonym. Sieciech bardziej chodziło. Zniewagi wszelkie, lecz znosiłem je, bo wielkość księstwa ważniejsza była niż ta duma. Hmm. No właśnie. Cierpiałem we łzach z tego powodu. Stawiając to ponad godność, jeśli zatem chcesz się go pozbyć i służb jego, spiesz się mnie bronić, zabierając to dziecię.
Chodziło niby o samego Zbigniewa. Stąd. To oznacza, że książę Bohemii niezgodę sieje u Polan. Słysząc to, Magnus, książę Wrocławia, przez wzgląd na swych przodków wreszcie zgodził się. Przez wzgląd na obowiązek posłuszeństwa do właśnie Sieciecha wspomnianego, względem Władysława, choć ze smutkiem, a jeszcze bardziej przez wzgląd nad królową. Sieciech na tyle był dla nas cenny, że on pamiętał te czasy, kiedy właśnie już yy, biskup Stanisław yy, mataczył i on był raczej chyba wśród tych możnych, yy, którzy chcieli się ube- uwolnić od właśnie wpływów Kościoła Watykańskiego. Posłano umyślnego do Magnum księcia, czyli wojewody wrocławskiego, i do wielmożów, że się odnalazł, co oznaczać miało pytanie, czy władza gwarantuje Zbigniewowi Zbiegowi odejście spod władzy ojcowskiej jako władcy, gdy wymówi mu posłuszeństwo. W odpowiedzi na to wrocławianie, którzy nie byli w zmowie z Bohemami, lecz władzę syna wraz z braćmi wesprzeć chcieli, w tej odmowie, iż nie będzie, iż nie będzie mniej uważany niż Bolesław, syn Władysława, co wiernie będzie przestrzegane, a co skutkiem było Sieciecha złych uczynków. No tak stwierdzili. Ale Sieciech był właśnie tym przeciwko właśnie, że Zbigniew raczej był podrzutkiem, nazwijmy to tak, niźli rodowitym Polaninem. Bo był śniadej cery, bardziej na Wło- w tamtejszych Włochów, Wierczyków przypominał. Ludzie jednak chcieli mieć jasno wyjaśnione, o co chodzi, wskutek fałszywych wyjaśnień Sieciecha. To zaś było po tym, kiedy Władysław i Sieciech zgniewali Władysława króla Węgier, Brzetysława drugiego, księcia Bohemii, przeciw wrocławianom otrzymawszy od nich wsparcie, gdzie z czego więcej strat niż zysków, wsparcia otrzymali. Przez oblicze króla Węgier Władysława Cie, y, Sieciech był przywleczony, kiedy do sw- to swój sprzeciw wobec Bolesława wyraził, co mu radzili przyjaciele, by pokój zechciał zawrzeć z synem i ojcem zamiast prowadzić wojnę. Wracając do miejsca odosobnienia, Zbigniew chytrze te liczne obietnice mu poczynione przeinaczył. Stąd Władysław, król zamek wrocławski, osiągnął z obozu swego pobliskiego, a Zbigniewa mieniącego się wodzem przymusił, jakby go miał na widelcu bogatych rycerzy zamku kruszwickiego razem z pocztami. Armię jego ojca przymusił do ucieczki i zamek wziął silnym atakiem. Zbigniew, widząc to, przywołując wielu pogan, odsunął się od zamku. Śmiertelną wojnę przeciw Władysławowi rozpoczął. Spadła na nich niewola i krew nieprzeliczona, że od nich wody jeziora Gopła, możliwe, nie za, się zabarwiły aż tak, że nikt ryb stąd nie chciał jeść.
Tyle krwi było. W końcu Zbigniew zaś za wstawiennictwem biskupa i księcia z zamknięcia został uwolniony, a to przez wzgląd na swojego ojca, Sieciecha, który zwaśnił przeciw sobie braci Bolesława i Zbigniewa. Wygnano, lecz, bo właśnie wtedy to jest ten czas, kiedy Bolesław zauważył, że Sieciech próbuje jakby władzę przejąć i wtedy się spiknął ze Zbigniewem. Lecz na tym się nie skończyło, nie ucichło, bo to było w przeddzień poświęcenia kościoła tego samego czasu, co jest cudem. No tak, dla kościoła. Tej samej nocy na zamku jednym zdrajcy Polski był, byli co Pomorzanin na powrót wciągnęli, wówczas zbroi na białym koniu wrogów trójmieczem oddalił, czym ich pognębił i rozbił w pył, aż hałas ten rozbudził kasztelana, co za sprawą świętego Wojciecha zamek ten uchronił od wroga. Ponadto, choć to jak czytamy w jednej kronice, stary ojciec ziemię podzielił tak, że ziemia głogowska Zbigniewowi i Bękartowi właśnie przypadła. Chociaż ta sama kronika mówi, że jemu dane było Mazowsze, Bolesławowi wrocławskie, krakowskie i sandomierskie prowincje ziemię, co po śmierci jednego na drugiego miały przejść. Lub jeśli by obce prawo by miało do mieszkańców zastosowane, to majątek przepada na rzecz drugiego. Lecz ów ojciec, póki żył, jeszcze częściej na Mazowszu przebywał. Bolesława dzieciństwo nie na polowaniach i chłopięcych przyjemnościach przeszło, czego nie zaznał, lecz na wyprawach wojennych. A i bez ojca wyprawom przewodził, więc jakby był księciem, wiódł rycerstwo. Rozdział dwudziesty dziewiąty. I tego nie sposób nie powiedzieć, że w jednym miejscu za ojca pomimo młodego wieku przeciw Morawom wysłał cię Sieciecha. Bolesław jako młodzian był wraz z nim posłany, o ziemię walczył i to tak wytrwale, jakby był już wojem. Właśnie, Bolesław, późniejszy, zwany Krzywoustym, tak, e, uczył się od samego Sieciecha. E, <clears throat> właśnie walki i, i po prostu spędził dużo czasu w polu, nazwijmy to tak. O ziemię walczył i tak to wytrwale, jakby byłby już wojem, co Morawy wielce zniszczyło, wielu jeńców stamtąd przyprowadził jako łup. Razu pewnego widząc dzika ogromnego pędzącego po runie, odważny chłopak zaatakował go i zabił. Innym wypadkiem na niedźwiedzia polował i go pokonał. Jako młodzian Bolesław za życia ojca zamek Międzyrzecze, Mazerice, odległy przez wroga nacierającego zwalczył, odparł. Ten najazd i oblężonych w kilka dni uwolnił, kończąc oblężenie. Nie tylko palił osady, lecz pojmawszy ludzi w niewolę barbarzyńców dla pomnożenia swej królewszczyzny, do pracy zapędzał.
Właśnie, to co mówiłem o własności, o wolności Słowian, uchłopieniu. Jeżeli się łapało właśnie zakładników, to yy, wcielało się ich po prostu do, do wiosek, yy, na tereny, gdzie były te tereny jeszcze nie zagospodarowane, żeby pracowali. I pracowali jednocześnie dla siebie na chleb i pracowali yy, na nasze społeczeństwo. Przy czym mieli szansę po iluś latach wykupienia się, tak? I, i uwolnienia. Najczęściej się asymilowali, zakładali rody i nie wracali do swoich krajów. I Zbigniew stanął brat jego, gdy była potrzeba, przypuszczając, że to miejsce spotkania nie jest pewne, bo Sieciech, jak przypuszczał, dziedziców wszelkich miał, chciał się pozbyć. We łzach niepokoju braterskim Bolesław obawy miał, że bo Wrocław został zajęty przez rywali do dziedziczenia. Bolesław jako pacholę powrócił, szlachtę i mieszczań starszych zawezwał, ze łzami oznajmił postępy Sieciecha. A Zbigniew, który był piśmienny, rozumny, na imię ojca Bolesława się powołał, zachęcając tychże wszystkich wezwanych do radzenia w tej sprawie, którzy mieli coś do powiedzenia w tej materii. I w tym całym zgiełku wrocławianie odpowiedzieli: zachować pragniemy wiarę, posłuszeństwo do Twego Ojca, naszego Pana i obrońcy, póki tchu w nas pozostanie. Wojsko zbierzem, co, co zaleca nam starszyzna i rozum podpowiada, wespół z ojcem w miejscu zwanym Żarnowiec, czyli Sarnowe nad Pilicą, gdzie się zobowiążemy przeciw Sieciechowi, by nie porzucić i rozdzielić na ten czas ojca od dzieci, co by nigdy już nie przywróciło mu godności, jaką miał wcześniej. Umykał więc Sieciech do, od, od ojca, od arcybiskupa gnieźnieńskiego Marcina, tak? Władysława Hermana, dzieci zaś bez broni, pokojowo nastawione i pokornie przyszły do ojca. Wówczas dziećmi ich ojciec go, gonił za Sieciechem do zamku, które one, onże miał wcześniej we władaniu. Gdy z synami wypędzić go próbowano poza granicę. Ich ojciec w nocy zamiast leżeć w łożu i spać, a bliskich jego trzech tylko z nim zostało, a i to nie wiadomo kto do Sieciecha yy, łodzią Wisłę na drugi brzeg przekroczył. Właśnie. Nie było to rozważne, o czym wszem i wobec rozgłosili najznamienitsi spośród wojów. Był, dlatego, był dla takiego człeka szlachetnych synów, a i wojsko opuścić. Tak mówiono wprost. I krótko rozdział dwudziesty pierwszy. Po tym zdarzeniu urodzone stało, zostało zajęcie przez Bolesława Sandomierza i Krakowa siedzibę sąsiednich dzielnic. Zbigniewowi zaliczono właśnie Mazowsze z miastem Płockiem, który chciał, chciał, a co zapowiedź miało podziałom niby, które życzenie było niemądre. Potem zebrano wojska po przeciwnej niż Płock stronie Wisły, gdzie bracia obóz wojenny usadowili, gdzie Martinus biskup.
Arcybiskup gnieźnieński Marcin. Nie młody, a mądry synem między ojcem a synami niezgodę powściągał, a ojciec obiecał pod przysięgą do Siedziecha nijak już nie przywróci, po tym jak Bolesław usadowi się na swoim. Także pokrótko tutaj przedstawiliśmy losy później dzieci Kazimierza Pierwszego Odnowiciela, tutaj Bolesława przyszłego króla Polski Krzywoustego i oraz jego przyrodniego brata Zbigniewa, który miał śladą cerę, zupełnie nie przypominał Słowianina. Sława zatem i miłego popołudnia.